Dobra, przejdźmy do tego, co nam będzie potrzebne. Jakaś płyta, to obojętnie jaka, byle była równa, jako podstawka. Na nią będziemy wszystko kleić, wszystko będziemy do niej robić. Następnie jakaś płyta, którą przykleimy tutaj, żeby zrobić mały stopień. Z racji tego, że jak mamy strug, no to wiadomo, on ostrze nie idzie do samej krawędzi, jest po prostu kawałek odsunięte, więc coś, żeby po prostu podnieść ten materiał, żebyśmy mogli jeździć. Dodatkowo tutaj przykleimy sobie jakiś kawałek, w moim przypadku to będzie, nie wiem, kawałek jakiejś płyty. Chyba za drzwi, za plecki robiła w jakiejś szafce albo szufladzie. To akurat miałem takie bardzo śliskie, więc będzie fajnie po tym strug chodził. No i potrzebujemy jeszcze dwa zderzaki. Jeden, tu akurat jakiś taki odpad, przekręcimy od spodu, żebyśmy w momencie, kiedy strugamy, zaparło to nam się o stół, żeby nigdzie to nam nie odjeżdżało. No i drugi, który będzie robił nam za zderzak w tym miejscu. Warto, żeby to było troszeczkę wyższe, no bo to wiadomo, materiał nam się będzie o to zapierał. To będziemy tylko przekręcać, no bo to będzie wymienne z czasem, bo po prostu nam to się będzie zużywać. Tu sobie natniemy na końcu, sfazujemy sobie na końcu tutaj te włókna po to, żeby nam się też to nie wyrywało. Dobra, przycinam płyty, tak jakoś mniej więcej. To nie musi być za duże, no bo to pracować będziemy tak naprawdę tylko przykładając, jeżdżąc. Więc kawałek taki nam w zupełności wystarczy. Też nie będę robił takiego mega fancy z racji tego, że na razie będę robił zwykłym strugiem. Jak sobie z czasem sprawię tego typowego shooting boarda, shooting plane'a, o tak, to wtedy po prostu sobie zrobię już taką porządną. Bo tak, w momencie, kiedy mamy to na płasko i jeździmy, to nam będziemy wykorzystywać tylko, nie wiem, centymetr, 2 centymetry ostrza, tak jaka jest grubość materiału. Jakbyśmy chcieli to zrobić takie fancy, to byśmy tą płytkę względem tej ustawili lekko pod kątem i wtedy wykorzystujemy, jadąc, całą grubość ostrza. Ale to mówię, to jeszcze nie jest pora na takie fancy, na razie chcę sobie zrobić, żeby było po prostu jak działać, więc to mówię, nie musi być idealne. Ważne, żeby po prostu to działało, a to będzie działać, bo to jest naprawdę bardzo prosta. W Polsce brakuje na to słowa. No. Shooting board, wspornica widziałem, że Łukasz chyba Gierszek na kanale 5M2 tak to nazwał, więc nazwijmy to Shooting Board, bo nie będziemy tutaj kombinować z nazwą. Dobra, docinam płyty i bierzemy się za skręcanie tego. Bardzo prosty, szybka robota. Dobra, wszystko mam już przycięte. To zaczniemy od montażu. Najpierw sobie przykręcimy zderzak, żeby nam to już było wygodniej. To na koniec. To sobie tak z grubsza ustawimy. Jakiś może ścisk. Ta strona jest surowa, ta jest akurat. To nie musi być idealnie w tym miejscu, bo to po prostu nam trzyma. O, to mi się przesunęło troszkę. Młoteczek. Wiadomo, czym to zrobimy ładniejsze i, że tak powiem, lepsze, tym będziemy chętniej z tego korzystać. Więc też nie ma co tak to kompletnie na odpierdziel robić. Ale też nikt nie będzie z tego strzelał. Dobra, tu trzy wkręty. Dobra. Zderzak już w ten sposób mamy. O. I jak sobie damy, będziemy pracować strugiem w ten sposób. Więc siłę mamy w tą. Tu mamy zaparte o stół. Tu jest gitara. Dobra. Teraz sobie tą płytkę może w 3-4 miejscach złapiemy, żeby się trzymała. Dobra. Teraz przygotujemy ten kawałek. Najważniejsze, potrzebujemy jedną krawędź, żeby była prosta, według której będziemy ustalać kąt. Tutaj nie jest na razie ważny kąt, bo to po prostu przy pierwszym użyciu sobie zetniemy i będziemy mieli kąt. Więc teraz biorę się za to. To widzę, że to było po wyrówniarce, ale i tak zrobimy to.
Dobra, udało mi się wyprowadzić, ale powiem Wam, nie było łatwo. Nie jest to takie proste, jak się pokazuje w filmach i w internecie. Ale jest już równiutko, nic się nie buja. Dobra. Trzy punkty kontaktu w zupełności nam tu wystarczą. Najpierw sobie złapiemy jeden i potem najpierw pierwszy. Wtedy sobie będziemy mogli dopasować kąt. Potem pozostałe dwa, żeby się upewnić. Nawiercę sobie, żeby mi się tutaj nic nie rozwarstwiło. Od razu, może zanim to przekręcę, ta krawędź, ta krawędź. Zetnę sobie trochę ten narożnik po to, żeby po prostu nie wyrywało mi go. Weźmiemy sobie po prostu strug i troszeczkę go zjemy. Dobra, mamy troszeczkę zjedzony. I teraz tak, najważniejsze, żeby między tą ścianą a tym stoperem był kąt prosty, czyli żeby to zrobić, potrzebujemy kątownika. Jak sprawdzić, czy kątownik jest prosty? Bardzo prosto. Musimy narysować dwie linie. Najpierw sobie narysujemy w jedną. Jak mamy linię, przekręcamy na drugą stronę i rysujemy drugą. I one powinny być równoległe po całości. Wtedy możemy ufać kątownikowi. I ja widzę, że nie mam kąta prostego w kątowniku. Że jedna linia rozchodzi mi się. Czyli teraz nie będę temu ufał. Zaraz go sobie tam poprawię. Weźmy ten taki nastawny. Jedna linia.
Tutaj też nie mam teraz kąta prostego, ale w tym będzie to łatwo skorygować, bo po prostu tu wystarczy troszeczkę, to ma luz, wystarczy troszeczkę ruszyć. No tu też widzę, że nadal nie ma. Zaraz się okaże, że nie ma kątownika z kątem prostym. Według czego to jeszcze mogę ustawić? Dobra, tego chyba najszybciej ustawię. Teraz potrzebuję małego ampula. No dobra. Poluzowanie tych śrubek nie wiem, co mi zmieniło, ale naprawił się. Końcówkę najpierw wystawiam troszeczkę dalej, ale to dosłownie 1-2 mm. Po to, że i tak ją będę ścinał. Więc przykręcamy pierwszy. Dobra. Teraz ustawimy kąt. Postaramy się nie ruszyć. Tak jak teraz. Jest ok. Tu mamy kąt. Może troszeczkę. O, dobra. Tu nam się nic nie buja. Mamy kąt. Dobra. Zostało nam jeszcze ten element śliski, po którym będzie strug jeździł, ale jego po prostu przykleję na taśmę dwustronną. Po to, że w razie gdybym go chciał wymienić czy coś, to wystarczy, że sobie oderwę. Gdzie mam jakieś nożyczki? Nożyk tu jest.
Tutaj warto zostawić sobie przerwy kawałek. Ja zostawię mniej więcej grubości tej linijki, po to, że będziemy mieli to miejsce, gdzie będą nam wióry opadać. Nie będzie nam tu potem to przeszkadzać. Więc tu sobie podłożę. Docisnę. No i dobra, pierwsza próba. Musimy nasz ogranicznik sobie wyzerować. Czyli tu sobie zrobię troszeczkę miejsca. Troszkę większy zbiór. I jeszcze jedno, co Wam od razu wspomnę. Bo w tych tańszych strugach nie będziecie mieli kąta tu, między ścianką a bokiem. U mnie też widzę, że nie ma. Jest naprawdę niewielki dołek na środku, ale nie jest to problem. O, z tej strony mam idealnie. Czy będę miał prosto. Ale to nie jest ważne, bo to samym wychyleniem ostrza będziecie mogli sobie regulować ten kąt. Więc tu naprawdę strug możecie mieć przesunięty dowolnie. Ważne, jak to ostrze jest ustawione, bo nie strugacie stopą, tylko strugacie właśnie ostrzem. Tu sobie w przyszłym filmie, może za jeden, dwa filmy, planuję tutaj dorobić sobie rączkę drewnianą, po to, żebym miał wygodniej właśnie to robić. No i dobra, taki prosty, szybciutki projekt. Teraz trochę o używaniu shooting boarda. Najważniejsze, jeżeli chcemy zrobić jedną i drugą krawędź, to opierać się zawsze na jednej stronie. Powiedzmy, że to będzie nasza referencyjna krawędź, więc najpierw robimy jedną stronę, potem tą samą stroną Obracamy do naszego zderzaka i robimy drugą krawędź. Po to to robimy, że w przypadku gdyby te dwie krawędzie nie były równoległe, to tak zrobimy sobie, powiedzmy, że z jednej strony kąt, fajnie. Wtedy tą krawędź mamy na przykład nierównoległą, zrobimy sobie z drugiej strony kąt i tak, tu mamy kąt prosty, tu mamy kąt prosty, a tu niekoniecznie musimy wtedy mieć. Więc robi nam się trapez. Więc warto po prostu sobie zawsze zaznaczyć tą jedną referencyjną krawędź, zrobić jedną, zrobić drugą stronę. I wtedy mamy pewność, że tu i tu mamy kąt prosty z automatu. Tu nam wtedy nie wyjdzie kąt prosty, ale to wtedy używamy sobie jakiegoś tam, czy nawet jakiegoś liniału. Gdzie mam ołówek? To jest ołówek. Liniału. Zaznaczamy sobie, czy w ten sposób do linijki i strugamy to na równo, czy znacznikiem od tej samej krawędzi. Zaznaczamy sobie jakąś tam odległość, jaką chcemy. Powiedzmy, że chcemy coś większego, czyli w ten sposób zaznaczam. Ciągnę od tej samej krawędzi, która jest moją zaznaczoną, i wtedy sobie to strugam do tego wymiaru i wtedy mam pewność, że mam wszędzie kąt prosty. Dalej, jakiego struga używać? Tak naprawdę dowolny jaki mamy. Czym większy, tym lepszy. No siódemka to jest troszeczkę może przesada, bo jest to kawał struga, ale masa akurat w tym przypadku nam pomaga, bo tobie przez sztorce to wiadomo, nie idzie to tak delikatnie. Więc mówię, czy siódemka, czy nawet taki mały strug kieszonkowy. Pyk. I też to sobie zrobimy takim małym strugiem. Czy standardowa czwórka, ona jest fajna, bo się nie kołysze. Czy w ten sposób. Czy z niskim kątem. Czy niski kąt ma to do siebie, że on powinien mieć niski kąt? On ma niski kąt łoża. 12 stopni standardowo, ale jak dołożymy do tego 25, jakie ma fabrycznie nóż, to nam się robi 37. Jeżeli dołożymy 5, mniej więcej na 5 się robi więcej mikrofazy, czyli na 30 stopni, to już się nam robi 42, więc praktycznie to samo co tutaj, gdzie tu mamy 45.
Więc ja przyszłościowo planuję sobie tutaj po prostu drugi nóż załatwić. Jeden będzie na bardzo niski kąt, powiedzmy, nie wiem, na jakieś 15. Będzie do sztorcy. A drugi na bardzo wysoki kąt. I on będzie mi wtedy robił do takich trudnych włókien. No bo to czym wyższy kąt natarcia, tym bardziej wtedy skrobiemy niż tniemy. Bo żeby w takim strugu zmienić kąt natarcia, to musimy wymienić żabę. Więc zresztą w tym to nawet chyba jest żaba niewymienialna. Żeby wam nie skłamać, zaraz sprawdzę, bo... Wychodź. Tak. W tym modelu Stanleya żaba jest częścią korpusu, więc tutaj nawet nie ma jak zmienić kąta. Ewentualnie mógłbym na tutaj na strugu, o, jak w ten sposób nacieramy, to ewentualnie tu z tyłu mógłbym dodać sobie mikrofazę na powiedzmy 10, wtedy bym zwiększył do 45, ale to szkoda, tak powiem, roboty, szkoda przestawiania. Lepiej sobie po prostu trzymać z niskim kątem i tym to robić. No dobra, taki już mówię, szybciutki projekt, a bardzo dobry, bo w ten sposób już nie mam wymówek, <laughs> żeby przejść do jaskółczych ogonów. Mam jak deseczkę sobie odpowiednie kąty na niej zrobić. Mam w czym to trzymać, bo już mam to moje imadło Moxon Vice, tak zwane. I co? Jeszcze kolejnym projektem to co myślę, to sobie zrobię uchwyt na ten strug. Jest troszeczkę tutaj mały, może nie buja się, ale niewygodnie się go trzyma przy tym struganiu. Więc tu sobie dorobię drewniany uchwyt i to mam nadzieję, że w następnym odcinku zobaczycie. A w tym to by było tyle. W tym odcinku to by było tyle. Mam nadzieję, że też zrobicie sobie takie coś, bo naprawdę kilka kantówek, dwie płyty i mamy super przydatne urządzenie. Nie wiem, naprawdę język polski jest strasznie ubogi o te słowa. Mamy pomocnika takiego naszego warsztatowego, który nie jest nam potrzebny. Chowamy go pod stołem, kiedy jest nam potrzebny. Szybciutko wyciągamy, działamy i tyle. Dobra, bo się rozgadałem. Na razie.